Strażakom rodakom jest po prostu bardzo przykro, tak? E, wczoraj na przykład przyjechał pan, e, który zapytał się mnie, czy mam e, kogoś, kogo można zabrać w stronę tego. Jak zobaczył, co tu się dzieje, to po prostu powiedział, że on cofa swoje pięć autokarów.
A co to znaczy, że źle traktują kobiety i dzieci, jakby to pan opisał?
No niestety tutaj byłem świadkami tak naprawdę wyrywania sobie łóżek z rąk, tak? Kobieta z dzieckiem chciała wziąć po prostu łóżko, interweniowała również policja w tej sprawie, bo poprosiłem o pomoc. No niestety po prostu podchodzą, wyrywają po prostu łóżka, zabierają koce, wszystko. Sytuacja tutaj no naprawdę nie wygląda bardzo ciekawie, jeśli chodzi o osoby tak naprawdę spoza granic Ukrainy. I, ale no nie wiem, czy ktoś się tym zajmuje, czy nie. Nam po prostu...
Ale policja tu jest na miejscu, to powinna się zajmować.
Jest policja, my oczywiście zgłaszamy, tak, policja działa jak e, może, aczkolwiek myślę, że tutaj naprawdę ktoś powinien osób rządzących e, się tym zainteresować, tak, bo ja rozumiem, Ukraina jest objęta stanem wojennym, aczkolwiek no wszyscy tutaj byliśmy przygotowani na matki z dziećmi, a niestety większość osób, które tutaj są, to są osoby naprawdę osoby poza Ukrainy, a dwa, większość naszych poszkodowanych, mniej więcej może dwadzieścia procent to są tak naprawdę matki z dziećmi. Niestety większość to jest osób spoza Ukrainy.
No właśnie. To jest straszne. To jest straszne. To nikt nad tym nie panuje.
Tak, niestety e, trudno mi powiedzieć, czy ktoś nad tym panuje, czy nie, tak? Niestety nie mamy informacji to, co do Straży e, Granicznej, jak to wygląda z ich strony, tak? Bo to my jesteśmy tylko punktem recepcyjnym tutaj. Nie wiem, jak to wygląda na części, e, na części tam granicznej typowo. Aczkolwiek no u nas jest to po prostu sytuacja nagminna, tak? Oni ponoć są zabierani swoimi autokarami, aczkolwiek e, jakoś my tego nie widzimy.
Ja jestem też reprezentantem Międzynarodowej Organizacji Praw Człowieka i jeśli państwo tu nie dostaje na mieście pomoc, to proszę się skontaktować, zaraz dam panu numer do mnie, czy wtedy można się skontaktować z ambasadami tych ludzi.
Ale to pan nie będzie chciał, pan nie jest od
Pan jest
Ja nie jestem od organizowania tego, ja
organizowania, pan jest ratownikiem.
No tak, ale chodzi o to, jak oni mają problemy.
tutaj jestem ratownikiem.
Powiedzieć, że miały być kobiety z dziećmi ukraińskie i nie dość, że są młodzi mężczyźni, nie Ukraińcy, to obcokrajowcy, czarnoskórzy, którzy zalewają nasz kraj i jeszcze reagują agresywnie w stosunku do tych, którym powinniśmy pomagać.
Tak. Tak. Niestety tak, świadkiem agresywnych zachowań ze strony osób obcokrajowych spoza Ukrainy jesteśmy prawie świadkami nagminni. Cały czas prosimy.
A ta, a ta pomoc, bo mówi pan, że tylko dwadzieścia procent to są matki z dziećmi, a pozostałe to właśnie obcokrajowcy, nie, nie obywatele Ukrainy, a im jakiej pomocy udzielać?